Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani przez Chrystusa Pana, bracia i siostry, rozpoczęliśmy nasze rekolekcje wielkopostne, które chcemy przeżyć po raz kolejny w naszym życiu. Proszę, zastanów się na początku, które to już twoje rekolekcje.
Ile już tych rekolekcji było? dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, może dwieście. Jakby tak dobrze policzyć, przecież na ogół uczestniczymy przed Bożym Narodzeniem, przed Wielkanocą, czasami jeszcze jakieś dodatkowe. To po co ci te rekolekcje? No po co? Przecież po tylu rekolekcjach to już powinieneś być święty. Masz się jeszcze w ogóle z czego nawracać? No zastanów się dobrze, po co tutaj przychodzisz? Po co przychodzisz na te rekolekcje? Może, może żona cię wysłała? No to żonie nie wolno się sprzeciwiać, trzeba przyjść, nie ma rady. Może tak sobie myślisz, że no nie byłem na Boże Narodzenie, to na Wielkanoc już trzeba przyjść. No po co ci te rekolekcje? Moi drodzy, przepraszam, że tak może trochę inaczej niż zwykle zaczynam, ale po to, żeby zmusić do myślenia, po co ja tutaj w ogóle przychodzę. Bo my byśmy chcieli tak czasami, żeby w jednym momencie nasze życie się całkowicie zmieniło. Żeby już raz na zawsze było ukierunkowane na Pana Boga i żebyśmy już byli tacy święci. Z pięknie złożonymi rączkami, pobożnie pochyloną głową na prawo albo na lewo. Ale tak się nie da. I raczej potrzebujemy sto osiemdziesiąt razy przychodzić, żeby Pan Bóg nas korygował po jednym stopniu. Po trochu. Owszem, zdarzają się spektakularne nawrócenia, takie w jednym momencie, ale bardzo rzadko. Na ogół potrzebujemy ciągłego powracania do Pana Boga. I każde rekolekcje to jest czas łaski, czas takiego wejścia na górę przemienienia. A przecież ta parafia jest pod wezwaniem przemienienia Pańskiego. To jest taki czas, kiedy musimy zostawić to nasze obecne życie i trochę odejść, popatrzeć z dystansu na to, co się dzieje w moim życiu. Po to, aby tam powiedzieć tak jak Piotr: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. No to rozstawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Eliasza, jeden dla Mojżesza. I my będziemy te trzy namioty rozstawiać przez poszczególne dni.
Dzisiaj takie tylko wprowadzenie w, re- w rekolekcje, a jutro zaczniemy rozstawiać namioty. Namiot Eliasza, czyli namiot proroka mówiący o Słowie Bożym. Namiot Mojżesza pokazujący moralność. Przecież Mojżesz dostał od Pana Boga dekalog. I wreszcie namiot Jezusa Chrystusa, który nie przyszedł po to, aby znieść prawo, ale po to, by je wypełnić, by spełnić wszystkie proroctwa. I w nim postaramy się zobaczyć taką syntezę. To jest, moi drodzy, takie jedno zdanie, oczywiście nie jedno zdanie, ale jedno zdanie wprowadzenia. Drugie, które chciałbym, żebyśmy sobie uświadomili. Istotą rekolekcji nie jest to, co mówi ksiądz. Jeżeli ktoś przychodzi, żeby posłuchać coś mądrego albo łączy się w tej transmisji, myśląc, że przeżyje mądre rekolekcje, to niech zmieni kanał. Nie zamierzam tutaj wygłaszać mądrości. Raczej chciałbym się podzielić swoim doświadczeniem życia, swoim doświadczeniem spotkania z Panem Bogiem i z ludźmi. I najważniejsze, to nie jest to, co ksiądz mówi, ale to, co Pan Bóg będzie mówił do ciebie. Dlatego proszę, żeby nie ograniczać tych rekolekcji do tej godziny w kościele, ale by rzeczywiście w domu podjąć modlitwę, może podjąć słuchanie Słowa Bożego, czytanie Słowa Bożego, może jakoś znaleźć czas, żeby zastanowić się, jak wygląda moje życie w perspektywie Pana Boga. Dopiero wtedy te rekolekcje będą pełne. I moi drodzy, za czym my gonimy w życiu? Gdzie my teraz jesteśmy? Czy rok temu przypuszczaliśmy, że dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dalej będziemy w maskach? Że dalej będą ograniczenia? Dalej będziemy sponiewierani przez tę epidemię? Ale i w tym czasie Pan Bóg chce przychodzić ze swoją łaską. Moi drodzy, tak widzę, że na tej mszy jest trochę więcej rodziców, trochę dziadków. Co jest sensem waszego życia?
Czasami ludzie mówią takie gorzkie słowa. Proszę księdza, ja całe życie pracowałem, pracowałam, żeby moim dzieciom było lepiej niż mnie. I udało się. Wybudowali dom, mają dobrą pracę, tylko że teraz nie mają czasu nas odwiedzić. To dobrze, że nas jeszcze jest dwójka, to mamy się z kim pokłócić. Jakby nie daj Boże zostało jedno, to już nie ma do kogo gęby otworzyć. Moi drodzy rodzice, po co wy sobie wypruwacie żyły? Żeby waszym dzieciom było lepiej niż wam? Czy po to, żeby wasze dzieci były lepszymi ludźmi niż wy? Co dzisiaj siejemy, to zbierzecie. Nie ma innej opcji. Tam, skąd pochodzę, jest takie powiedzenie, że łatwiej jest jednej matce gromadkę dzieci wychować, niż tej samej gromadce jedną matkę dochować. I za czym gonimy? To jest bardzo ważne pytanie, bo Pan Jezus mówi, gdzie jest twój skarb, tam jest i serce twoje. Jest taka piękna nowela Lwa Tołstoja, Ile ziemi potrzebuje człowiek. Jest to historia niejakiego Jefima Pachoma, który pracuje w majątku ziemskim i ma jedno pragnienie. Chciałby kiedyś mieć kawałek swojej własnej ziemi. Nadarza się ku temu okazja, bo ten majątek jest parcelowany, można kawałek ziemi dostać. I rzeczywiście Jefim, tak jak i inni, biorą po kawałku tej ziemi. Szybko się okazuje, że Jefim jest bardzo dobrym gospodarzem i rzeczywiście pomnaża swój areał, dokupując kolejne kawałki pola. Do tego stopnia, że w pewnym momencie staje się najbogatszym człowiekiem w całej okolicy. Ludzie trochę z przekąsem mówią, że dorobił się na ich krzywdzie, ale to jest nieprawda. I w pewnym momencie Jefim dowiedział się, że w sąsiednim okręgu można dostać dobrą cenę po okazyjnej, dobrą ziemię po okazyjnej cenie. Co więcej, tej ziemi można wziąć tyle, ile tylko człowiek chce. Sprzedaje to, co ma i rusza w podróż. Tam okazuje się to rzeczywiście prawdą. Cena jest dosyć ciekawa, bo wpłaca się określoną sumę pieniędzy i można wziąć tyle ziemi, ile człowiek w ciągu jednego dnia zdąży obejść i zaznaczyć granice. Tylko jest jeden warunek. Przed zachodem słońca trzeba wrócić na miejsce, skąd się wyszło.
Jefim wpłaca pieniądze i skoro świt na pewnym pagórku, zdejmuje czapkę, rzuca ją na ziemię, żeby zaznaczyć, skąd wychodzi. I idzie ze swoim parobkiem co kilkadziesiąt metrów, wbijając palik albo ustawiając kilka kamieni, żeby zaznaczyć granicę pola swojego. Ale co wyjdzie na kolejne wzgórze, to okazuje się, że tam dalej jest jeszcze ładniejsza łąka, ładniejsze pole, lepszy las. Więc idzie, chce coraz więcej. Szkoda mu trochę czasu, żeby się zatrzymać, odpocząć, posilić. Ale w pewnym momencie orientuje się, że jest bardzo daleko, a słońce już powoli zachodzi. Więc postanawia jak najszybciej wrócić na to miejsce początkowe, żeby dostać tę ziemię, bo inaczej pieniądze są stracone. I biegnie, pot spływa mu z czoła, a ten coraz bardziej zmęczony biegnie. I kiedy już jest u podnóża tego pagórka, na którym zostawił swoją czapkę, słońce chowa się za horyzontem, za tym pagórkiem. Zrezygnowany zatrzymuje się. Myśli, że już wszystko stracone. Ale ludzie, którzy są na górze, wołają na niego, żeby jak najszybciej wchodził, bo tam jeszcze ostatnie promienie są. Jeszcze nie jest wszystko stracone. Jefim ostatkiem sił wspina się na to wzgórze i kiedy już dochodzi do odpowiedniego miejsca, pada martwy. Zaledwie kilka kroków przed swoją czapką. Jego parobek w tym miejscu, gdzie upadł, kopie dół, dwa metry długi, metr szeroki, składa ciało Jefima. Na tym ciele, na tym grobie usypuje kurhan. Ktoś wypowiada słowa. Tyle właśnie ziemi potrzebuje człowiek. A ty czego potrzebujesz? Za czym gonisz w swoim życiu? Czy rzeczywiście to jest aż tak ważne? Moi drodzy, Pan Bóg zaprasza nas w czasie Wielkiego Postu, abyśmy odnowili z Nim przymierze. I o tym było pierwsze czytanie. Nie wiem, na ile zwróciliście uwagę na to. Mówi, że to przymierze, które zawrze z domem Izraela, będzie takie. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich serca. Będę im Bogiem, oni zaś będą mi ludem.
I to jest nasze przymierze. Nie wiem, czy ktoś z was w ogóle chciałby być święty. Są tutaj tacy? Kto chciałby być święty? Może, można podnieść do, do góry, nie wstyd, rękę do góry, nie wstydźcie się. Są jacyś święci? No, pojedyncze osoby są. Gratuluję. Gratuluję. To może zadam inne pytanie jeszcze. Kto dzisiaj zamierza przyjąć Komunię Świętą? Już chyba wszyscy w no więcej, bardzo dobrze. Dziękuję. No to znaczy, że mam przed sobą świętych ludzi. Wiecie, nie, nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale człowiek, który jest oczyszczony, nie ma grzechu śmiertelnego. Grzech powszedni gładzi oczywiście chociażby spowiedź powszechna na początku mszy świętej. To taki człowiek, który nie ma grzechu, jest święty. Czyli mam przed sobą świętych ludzi. I my czasami myślimy, że my świętość musimy zdobywać, że tak się zepniemy w sobie i będziemy święci. Ale to nie o to chodzi. Bo my zawarliśmy przymierze z Panem Bogiem, a raczej to Pan Bóg zawarł przymierze z każdym z nas. Pewnie większość z nas tego nie pamięta. Ale był taki moment w naszym życiu, kiedy my byliśmy święci całkowicie. To był moment naszego chrztu. Kiedy Pan Bóg o każdym z nas powiedział, to jest moje dziecko umiłowane, to jest mój syn ukochany, to jest moja ukochana córeczka. I Pan Bóg wtedy niejako mówi, daję ci moją świętość, daję ci moje życie, tylko nie zmarnuj tego. I powołaniem chrześcijanina nie jest zdobywanie świętości, tylko jest jej utrzymanie, bo my ją dostaliśmy gratis. Owszem, przez swoją słabość, przez doświadczenie grzechu, trudno jest nam uwierzyć, że jesteśmy świętymi. Jeszcze trudniej jest uwierzyć, że świętym jest mąż, żona, mama, tata, sąsiad, już w ogóle jakiś święty. Ale to jest prawda, że Pan Bóg uczynił nas świętymi. I każdemu daje szansę, aby tę świętość odnowić. Jest takie powiedzenie, nie ma grzesznika bez przyszłości i nie ma świętego bez przeszłości. A pomiędzy jednym a drugim jest tylko rozgrzeszenie.
Czy my rzeczywiście walczymy o to, aby być świętymi? W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku we Francji niejaki Jacques Fesch brał udział w napadzie na bank, podczas którego śmiertelnie ranił policjanta. Podczas śledztwa i później no, procesu został aresztowany i skazany na śmierć. Ale te trzy i pół roku od momentu schwytania do wykonania wyroku pierwszego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku zaowocowało tym, że Jacques głęboko się nawrócił, zmienił swoje życie. W zasadzie można powiedzieć, no a co miał do stracenia? Skoro już i tak wiedział, że skończy tak jak skończy, to może jednak warto się nawrócić, bo Pan Bóg jest. Nic z tych rzeczy. Ale dwa ostatnie miesiące swojego życia zapisał w takim dzienniku duchowym, który dedykował swojej wówczas sześcioletniej córce Weronice. Zapisał: Moja kochana córeczko, to jest mój dziennik, jedyne moje dobro, które zapisuję Tobie z braku innych dóbr, jakie ojcowie mają zwyczaj dawać swoim dzieciom. I każdy dzień notuję w tym swoim dzienniku refleksje, przeżycia, jakieś pragnienia. Ostatnie słowa Feśli w dniu, kiedy został wykonany wyrok. Padają tam takie słowa: Nie jestem sam. Bóg jest ze mną. Tylko pięć godzin życia. Za pięć godzin zobaczę Jezusa. I można by powiedzieć, moi drodzy, że to jest koniec historii. Zapłacił za swoje czyny, odpokutował, ale to nie jest koniec historii, bo dziesięć lat temu zakończył się jego proces beatyfikacyjny na poziomie diecezjalnym. Co to znaczy? To znaczy, że ten złodziej, zabójca i grzesznik taki jak każdy z nas ma być pokazany przez Kościół jako wzór do naśladowania, jako święty. Nie ma grzesznika bez przyszłości i nie ma świętego bez przeszłości. Dla każdego z nas jest szansa, tak jak Pan Jezus, tak jak w Piśmie Świętym czytamy, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad, śmie- nad śnieg wybieleją.
Dla Pana Boga nasze grzechy nie stanowią ograniczeń, ale właśnie musimy się przygotować na to, że w niebie, do którego mamy nadzieję wejść, będą wszyscy ci, którzy zaufają miłosierdziu Pana Boga. Także ci, którzy dopuścili się po ludzku wielkich grzechów, nawet zbrodni. Oni też mają szansę być zbawieni. To my czasami myślimy, jakim prawem oni mają być w tym samym niebie, co ja. Przecież ja nie okradłem, ja nie zabiłem. Ale to jest tajemnica Pana Boga. Dlatego, moi drodzy, kiedy będziemy w te najbliższe dni rozstawiać te namioty, to zapraszam, abyśmy rzeczywiście w domu podjęli modlitwę i refleksję nad tym, jak wygląda moje życie, za czym dzisiaj gonię, do czego Pan Bóg mnie dzisiaj wzywa. I obyśmy mieli w sobie to wielkie pragnienie, z jakim przyszli do Filipa Grecy i jakie miał Jacques Fesch. Panie, chcemy ujrzeć Jezusa, nie tylko tu na ziemi, ale i w wieczności. Amen.